Ale te, te były inne, wydaje mi się, że te...
Pogoda jest w kratkę. Teraz zaczyna padać śnieg. Tak jak było i tam chyba trzy czy cztery lata temu, tak? To akurat jest znajomy, też, też zaczęło sypać i powiem szczerze, że dość taka sytuacja się robi, dość taka niebezpieczna. Ja akurat i tak będę jechać drogą taką boczną, to i tak to będzie jeszcze tak troszkę pół biedy, ale no, no nie jest fajnie. O, jest tutaj przodownik, też mnie kameruje. <laughs> No nic, to może tam słońce wyjdzie, nie ma co narzekać. Dobra.